Musi być błąd.
Myślę, że jest gorzej niż myśleliśmy. Wszystkie konta są puste, a co gorsza, prawdopodobnie wszystkie przelewy zlecone zostały z twojego komputera.
To niemożliwe.
Ale to prawda. Policja już się tym zajęła i... Przepraszam, mam telefon właśnie w tej sprawie. Tak? Tak, Ramalo. Dzień dobry, słucham. Co pan ustalił?
Halo?
Nie sądziłem, że odbierzesz. Już sobie wymyśliłem, co ci nagram na pocztę.
Odebrałam, bo chciałam ci podziękować, Diego. Wczoraj powiedziałeś mi o tej całej imprezie i tłumaczyłeś mnie przed tatą, więc dziękuję ci.
Tak, ale i tak cokolwiek robię, wychodzi mi na opak. Leon znowu się wkurzył, a wcale tego nie chciałem.
Tak, wiem o tym, Diego, ale myślisz, że nie widzę, jak go prowokujesz? Może tym razem tak nie było, ale zazwyczaj...
Zrozum, że nie będę stał z założonymi rękami. Ja się nie poddam. Może myślisz, że mam to gdzieś i nic mnie nie obchodzi. Ale tak nie jest, daję słowo. To tylko maska.
Wiesz, że przez moment nawet uwierzyłam, że jesteś porządnym chłopakiem?
Słuchaj, ja wiem, że ci się podobam, ale nie wiem, jak mogę ciebie zdobyć.
Co mam z tobą zrobić, Diego?
Może umówić się ze mną?
Nie.
Obawiasz się tej znajomości? Czego się boisz? Tego, że ci się spodobam, czy że ty mnie?
Mówię ci, te jego groźne miny. Cardozo jest zimny jak lodowiec. Słuchasz mnie?
Tak.
Próbowałem już z czekoladkami, kwiatkami, ze wszystkim. Ale to trudny typ, a ja już nie mam pomysłów.
Nie komplikuj tego, powiedz, co czujesz i już.
Jak mam powiedzieć, co czuję komuś, kto ma ponad dwa metry wzrostu, waży ponad sto kilo i jest jak lód? Kiedy na mnie patrzy, nogi robią mi się jak z waty.
<laughs> To właśnie miłość, kolego. To miłość.
Jaka miłość? Chcesz przez to powiedzieć, że Cardozo mnie kocha?
Nie, rozmawiamy o Emie.
Nie, rozmawiamy o Cardozo.
A, a kto to jest?
Opowiadam ci o nim, odkąd wyszliśmy ze studia. Cardozo to ochroniarz Emy.